Szanowni Państwo, powiedziałam, że będziemy się wspólnie zastanawiać nad tym, jak te cele zrównoważonego rozwoju wpasowują się w strategiczny rozwój firm, czy w ogóle są taką podstawą, więc może zanim przejdziemy do konkretów, chciałabym Państwu zadać takie pytanie zaczepne, jak ja je nazywam. Czy w ogóle zrównoważony rozwój i cele zrównoważonego rozwoju są obecnie fundamentem strategii firm?
Tutaj moja, nie, będę nudna, bo rzeczywiście moim zdaniem to, czego potrzebują dzisiaj polskie spółki, polskie przedsiębiorstwa, to dane, dane i jeszcze raz dane. Jestem, jestem na świeżo po bardzo ciekawej dyskusji, publikacji raportu, która miała dziś miejsce w Fundacji Instrat o tym, jak, jak właśnie raportują polskie spółki giełdowe. I tak jak wspomniał pan prezes, o ile te deklaracje dotyczące celów przede wszystkim, przede wszystkim klimatycznych i dotyczących redukcji emisji bardzo często pojawiają się w raportach, to już szczegółowe cele z zakreśleniem szczegółowego terminu ich, ich realizacji oraz strategią, jak do tego dojdziemy, to jest nadal pieśń przyszłości. O ile w indeksie WIG dwadzieścia tych spółek jest już sporo, to, to na całym rynku to jest nadal, to jest bardzo nadal niewielki procent. No i tutaj powiem, no czego, czego nie zmierzysz, tego nie zmienisz, tak? Pojawiło się, czuję się też wywołana do odpowiedzi, bo pojawiło się sporo tych, tych postulatów, że potrzebne nam są regulacje. Te regulacje idą, ale ku, ku zdziwieniu świata one nie zmierzają do państwa z Ministerstwa Finansów tym razem, tylko z Brukseli, gdzie przygotowywana jest dyrektywa C S R D, która niedługo, niedługo będzie wchodzić w życie i ona rzeczywiście w przeciwieństwie do tych regulacji, które dzisiaj, z którymi dzisiaj mamy do czynienia, bardzo jasno i konkretnie nałoży obowiązki co do tego, co trzeba, co trzeba raportować. I to będzie dotyczyć nie tylko spółek publicznych, ale również tych nienotowanych na giełdzie. Moja obawa jest taka, że jesteśmy na to nieprzygotowani. Moja diagnoza jest taka, że jesteśmy na to nieprzygotowani, ponieważ istnieje na rynku jakieś takie przeświadczenie, że ym, jeżeli nie jesteśmy wystarczająco zieleni, zieloni, to lepiej się nie wychylać. Lepiej nie raportować, bo to raportowanie jest dla tych, dla tych prymusów E S G. No właśnie nie. Znowu, to nie regulacje są tutaj kluczem do tego, dlaczego to raportowanie i dlaczego myślenie o, o tym, jak wykonywa-, jak wykonujemy cele klimatyczne, jest ważne, ale oczekiwania chociażby zagranicznych inwestorów. Państwo tutaj kiwają głowami, bo rzeczywiście o ile w, na razie dziś, dzisiaj ci najwięksi międzynarodowi inwestorzy się domagają informacji co do tego, jak spółka realizuje cele klimatyczne, jak zarządza ryzykami klimatycznymi, jak realizuje cele społeczne i te związane z ładem korporacyjnym, myślę, że to zmierza do nas wielkimi krokami, a więc krótko mówiąc, no to jest coś, czego nie, nie unikniemy i musimy się na to przygotować.
Nawet te spółki, które są w sektorach, którym no jakby trudniej i dłużej zajmie dotarcie do tego idealnego scenariusza neutralności klimatycznej, już dzisiaj muszą być przygotowane na ujawnianie szczegółowych danych. Już niedługo od tego się będzie zaczynać każda rozmowa z większym inwestorem.